Jestem adwokatem offline'u, w takiej roli występuję dość często i wielokrotnie słyszałem już właściwie moi koledzy z IT od 2018 roku takie futurystyczne wizje rozwijali, że centra handlowe to będą skanseny w przyszłości, a dzisiaj ich rola będzie sprowadzała się tylko do showroomów. Są powody do tego, żeby tak myśleć, biorąc pod uwagę, że część projektów już jesteśmy świadkami tego, że przestaje funkcjonować. Widzimy zmiany w zachowaniach konsumenckich i nie mam na myśli tylko i wyłącznie kwestii tego, że zaczęliśmy więcej kupować online, ale sposób, w jaki też odbieramy nasze zamówienia, że paczkomat jest tym miejscem, które częściej odwiedzamy niekiedy niż właśnie miejsca sprzedaży stacjonarnej. To wszystko ma wpływ naturalnie na pewną perspektywę rozwoju sklepów stacjonarnych.